Witam, dzień dobry moi drodzy. Karty na 3 stycznia. Jak urodziliście się 3 stycznia? Gratuluję. To kurczę, to tak jak ja, też trójeczka z dnia urodzenia. Uroku osobistego nam nikt nie zabierze. Zawsze to mówię. Wszystkiego dobrego Wam życzę, jeżeli urodziliście się trzeciego. Robimy karty na trzeciego. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. I zaczynamy. Co na tego trzeciego? Też macie pewnie takie poczucie, że dzisiaj poniedziałek. Tak myślę. Zobaczmy. Karty na trzeciego. Co w pracy? Co przy domu? Co przyjdzie nieoczekiwanie? Jaka wasza rola? Nie. Nie jaka wasza rola. Tu jest jaka wasza rola. Jaki rezultat dnia? Zdrowie. Co wy macie w głowie? Co wy macie w głowie? Miłość. I wiadomość z góry dla was. Zobaczmy, praca. Oj, czekacie na weekend. Ci, co muszą pracować, to chyba czekacie na weekend albo czekacie na coś. Dużo w ogóle stagnacji, takiej ciszy tu się pokazuje. Żeby to się nie okazała cisza przed burzą tylko, ale raczej nie. Ta karta nie pokazuje, że ma się coś złego wydarzyć. Broń Boże. Raczej karty pokazują, że czekacie, aż przyjdzie dobre. Raczej w ten sposób. Natomiast jest dużo cierpliwości, dużo oczekiwania przy pracy. No niektórzy może czekają na jakąś nową umowę, awans, coś. Albo przy pracy może czekacie na ten weekend, tak? Który znowu będzie długi. To jest piękne. <clears throat> Raz w roku jest tak pięknie. Dlaczego? Wy tu chcecie pójść z czymś do przodu, moi drodzy. Oj, chcecie pójść z czymś. Może wy czekacie przy pracy, aż jakieś decyzje też zapadną, tak? Aż coś się w końcu okaże, że coś tam, nie wiem, jakieś może decyzje zapadną, jakieś wiadomości przyjdą. Tak karty mówią. Nie wiem dlaczego. Tylko nie wiem dlaczego tak jakby pazurami, trochę kopytami drapiecie w kierunku przyszłości. Te karty tak pokazują. No coś takiego. Czekacie, cierpliwi jesteście, może macie jakiś plan przy pracy. No i tu już bardzo dużo stagnacji, tu się takie pokazuje cierpliwości, jakby zrozumienia sytuacji, ale cały czas patrzycie za czymś, na coś oczekujecie. Co przy domu? O Jezus Maryja, Matko Bosko! No, tu się wszystkim obrywa po kolei. Dlaczego tak? Z powodu choroby też.
No, może też z takiego powodu, że jak... No, tu się w ogóle pokazuje choroba. Może być tak, żeście się pochorowali przy domu albo sami jesteście chorzy i teraz może być taka trochę szarpanina słowna. Nie wiem, tu przy domu się pokazuje. Nie wiem, ile was w tym domu jest. Ale karty mówią też, że możecie mieć za złe swojej partnerce czy partnerowi, że wam nie pomaga tak jak trzeba przy tej chorobie. O to mogą być kłótnie. Może nawet czujecie się, że tak trochę zostaliście z pewnymi sprawami sami i do tego macie złe samopoczucie. To tak w ogóle jest, wiecie, co często tak przychodzi, że człowiek ma dużo na głowie i potem na przykład zachoruje, to wszyscy, wiecie, dookoła nie są w stanie ogarnąć tak jak my wielu rzeczy, tak? I wtedy też jest, może być tak, że się wściekamy. Bardzo często znam mnóstwo kobiet, które wielokrotnie wracając z pracy do domu, no nie może się po prostu położyć. Może wy też dzieci macie czy coś, że nie możecie się położyć po prostu i odchorować, odespać i tak dalej, bo jeszcze trzeba zrobić to, jeszcze trzeba zrobić tamto. No mam nadzieję, że tu nie jest tak. Choroba nie jest śmiertelna, nie jest ciężka, może jakaś grypa żołądkowa albo przeziębienie, bo tu jesteście w trakcie moim zdaniem choroby. Co przyjdzie jutro nieoczekiwanie? Na postawienie granic. Ja się was boję. <laughs> Normalnie. O, ja się was boję. Tak jakbyście wiecie co. Ta karta mówi o tym, że nazbierało się emocji przy okazji. Coś, co było tam trochę zamiatane pod dywan, co nam nie przeszkadzało wcześniej. Tak? No to tam się tego nazbierało. I tu może być teraz sytuacja, że przyjdzie coś nieoczekiwanie. Może być taka sytuacja, że ktoś was oskarży o coś też. Tak? Ktoś się nie zgodzi na coś, jeżeli chodzi o jakieś wasze sprawy. No, może być tutaj taka sytuacja. Może to wy przepędzicie tutaj kogoś, co przyjdzie nieoczekiwanie. Zmiany mogą być. <clears throat> Może być tak, że postawicie się w jakiś sposób, w jakiejś sytuacji komuś tutaj, albo ktoś postawi się wam. I jakaś taka nerwowo jutro, słuchajcie, tylko w pracy jest spokój, ale tak przy domu to wam powiem szczerze, że tak nerwowo się pokazuje. Tu jest zaburzona równowaga w ogóle i dlatego wy albo ta osoba, coś nie płynie, ta energia między ludźmi tak jak trzeba. Niespodziewanie może się ktoś o coś przyczepić do was, ale może też być tak, że wy zirytujecie się o coś. Nerwy przyjdą niespodziewanie. Jaki rezultat dnia? Myślenie tu jest o miłości. No. Myślenie o tym, żeby zawalczyć o miłość. Ja nie wiem, czy wy kogoś tam nie macie, gdzieś wyglądacie tej osoby na horyzoncie. Jeżeli jesteście w relacji, jesteście w parze, no to karty pokazują, że po tej burzy, po tej wojnie wszystko już jest dobrze, okej.
Taki rezultat dnia. Natomiast może być tak, że tutaj na tyle jest nerwowo, że ktoś się nawet będzie chciał ewakuować z tego domu. Jaki rezultat dnia? Też karty pokazują jakąś tęsknotę i jakieś myślenie w ten sposób, że trzeba by było zawalczyć o miłość albo o prawdziwą miłość. Nie wiem, jak się przy tym domu ktoś nie sprawdza, to albo się z nią godzicie, z tą osobą na wieczór, albo myślicie o tej prawdziwej miłości, że chcielibyście. Nawet karty pokazują, że możecie tu się rozmarzać na punkcie kogoś. Chcielibyście być może zawalczyć tutaj o jakąś znajomość czy relację. Jaka jutro wasza rola? Moim zdaniem raczej pozostać, wiecie... Jezus. To są fajne karty. Jaka wasza rola? Zrównoważyć jakby wszystko. Jutro wasza rola taka. Co te karty mi... Te karty mi tyle razy wychodziły w życiu, wiecie co? To połączenie tych kart, a ja mam taki słaby, kurczę, słabą interpretację mam tych kart. Tyle razy mi wychodziły przez ostatnie pół roku tak często. Ale nie powiem wam, bo ja wiele kart muszę najpierw na sobie jakby sprawdzić, żeby powiedzieć komuś. Oj, te karty mówią, że trzeba by było wszystko zrównoważyć. Jaka wasza rola? Być może odkryć jakąś prawdę przy domu też. No. Być może odkryć jakąś prawdę przy domu. To, że ktoś może się nie sprawdza, albo że tak naprawdę to jesteście z kimś na odległość, ale jesteście sami. No tutaj zrównoważyć to wszystko. Jakby odkryć jakąś prawdę. Czasami niestety sami jesteśmy sobie winni, wiecie. Nawet przy tych działaniach, to w szczególności jak wszystko robimy sami w życiu, to bierzemy często na swoje barki bardzo dużo. Z jednej strony nie możemy sobie pozwolić na to, żeby ktoś nas wyręczył, ale z drugiej strony czasem trochę przekroczymy tą granicę i weźmiemy za dużo na siebie. Taka już nasza rola tak naprawdę. Zrównoważyć jakby tutaj emocje. Taka wasza rola. Przejrzeć też na oczy, te karty pokazują. Przejrzeć na oczy, zobaczyć coś, czego nie było wcześniej, czego nie dostrzegaliście. Może w związku z tą napiętą atmosferą. Co w zdrowiu? Matko Bosko, kręgosłupa nie macie. <laughs> Nie, żartuję. No jest jakiś problem, tak? Tutaj typowo jakby cały kręgosłup się pokazuje. Od lędźwi aż do odcinka szyjnego. Może was nawet trochę tak korzonki was mogą pokręcić, czy połamać was może od czegoś.
Niektórzy mogą mieć jakiś problem ze śliniankami, tak? Tu na pewno tak, to też ta karta mi zawsze pokazywała. Ze śliniankami tutaj. Jakieś, nie wiem, zapalenie czegoś w jamie ustnej, coś takiego, ale głównie pokazują te karty zawsze kręgosłup, tak? To jest też jakiś za dużo, ten kręgosłup odreagowuje, spięci jesteście na pewno. Nie rozluźniacie się, no ale jak tu się rozluźniać, jak człowiek często, gęsto w życiu też biegnie i ma dużo rzeczy do zrobienia, ale może tak być, tak, że w nocy się spinacie, nawet to nie wiecie, że przez noc, nie wiem, całe napięcie jakoś w was siedzi, rano się budzicie i nie możecie się wyprostować. To w zdrowiu moim zdaniem. Ale nie każdy to ma, na szczęście, słuchajcie, w zdrowiu. Na pewno nie każdego to dotyczy. Co wy macie w głowie? Skończyć z czymś, co jest niepoważne. Skończyć z czymś, na co przymykaliście oczy. Chcecie skończyć, doprowadzić jakąś sytuację, bo już tej sytuacji w życiu nie chcecie. Tu ktoś mógł obiecywać, ktoś mógł przekraczać jakieś granice i to mogło być dziecko, partner, partnerka, ktoś z rodziny. Przymykaliście oczy, tak karty pokazują. A teraz macie w głowie to, żeby w końcu zakończyć. Chyba nie jest to łatwe, tak karty pokazują. Bo macie zamiar to zrobić. Macie to w głowie, jeszcze tego nie zrobiliście. Co w miłości? Czekacie na spełnienie. Moim zdaniem wy czekacie tutaj na spełnienie. Na spełnienie, na zadowolenie. Ale co niektórzy pojadą na jakiś weekend na pewno, karty mówią o tym. Bo tu jest tak oczekiwanie na spełnienie, na zadowolenie. Nawet niechby to było krótkie. Chcielibyście wejść w jakąś znajomość, nawet nie rokującą, wiecie, na przyszłość, na lata, ale żeby coś się działo, żeby coś się zadziało w tej miłości. Natomiast ci, którzy są w parach, na pewno będą wyjeżdżać gdzieś i w ogóle to jest dużo szczęścia przy nich, tak? Ci, którzy są w parach. Jaka wiadomość z góry dla Was? A wiadomość jest taka, przyjaźń to przyjaźń, a miłość to miłość, tak? Żeby umieć, jeżeli nie wiecie, co czujecie do kogoś, albo nie wiecie, co ta osoba czuje do was, to znaczy, że to nie jest miłość. Bo jak czujemy tą miłość, w szczególności jeżeli jesteśmy ze sobą dłużej albo kontaktujemy się dłużej, no to nie ma moim zdaniem czegoś takiego, że się, wiecie, coś urodzi jeszcze, nie? Raczej karty pokazują. Przyjaźń to przyjaźń, a miłość to miłość. Żebyście potrafili to rozgraniczyć. Jeżeli nie wiesz, co czujesz, no to nie kochasz. Tak się pokazuje. Natomiast Jaka jest rada z góry, jaka wiadomość z góry? Jeżeli macie jakieś osoby, których też nie jesteście pewni, znajomi, przyjaciele z przeszłości, czy ci ludzie się pojawiają, znikają z waszego życia, to karty tak jakby mówią o tym, że jeżeli nie wiesz tak naprawdę, czy chcesz, żeby byli w twoim życiu, czy nie, bo coś się może nie sprawdziło, albo się sprawdziło bardziej czy mniej, to karty mówią, ty musisz tutaj zrobić też z tym porządek, tak? Taka wiadomość z góry. Wy w głowie macie tutaj jakiś sąd ostateczny, czyli rozliczenie się z kimś albo z jakąś sytuacją. Ta wiadomość z góry też tutaj pokazuje. Miłość to miłość, a przyjaźń to przyjaźń. To, że się ludzie lubią, to nie znaczy, że ze sobą powinni być, bo no tylko to, co jest poparte takim głębszym uczuciem, przetrwa. Natomiast no miłość to miłość, a przyjaźń to przyjaźń, że jeżeli nie wiecie, tak, co czujecie, albo jeżeli ktoś nie wie tak naprawdę, czego chce, albo co do was czuje, no to karty mówią tak jakby z góry, zrób coś z tym, tak? Postaw nawet jakieś granice, czy powiedz coś, żeby ta osoba w końcu, nie wiem, doszła, tak, do tego, czy to jest miłość, czy to jest przyjaźń, czy ona chce być w twoim życiu, czy nie. Nie ma tu miejsca na taką byle jakość, że ciągniemy coś, a sami nie wiemy, po co nam to jest w życiu potrzebne. Taka wiadomość z góry, takie wiadomości na 3 styczeń. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do usłyszenia.